Nazywam się Danuta Matukiewicz, jestem neurologopedą, współpracuję z Centrum Origin Otwock od pięciu lat. I tutaj zajmujemy się reedukacją mowy, która polega na odbudowie, na stymulacji funkcji językowych. Posiadamy program do terapii afazji A F A System, gdzie rodzaj ćwiczeń jest dopasowany do możliwości chorego. Wykonujemy również pacjentom zabiegi mikropolaryzacji, które polegają na stymulacji kory mózgu, a my jednoczasowo prowadzimy z pacjentem ćwiczenia, co wzmaga działanie tego zabiegu. U pacjentów, którzy stracili zdolność połykania, pracujemy nad wzmocnieniem mięśni połykowych, mięśni gardła. Oczywiście badamy najpierw takich pacjentów, zlecając im pokarm rozdrobniony, papkowaty, potem przechodzimy na wyższy stopień, czyli pacjent zaczyna jeść kanapki, rozdrobnione rzeczy, aż wreszcie kończymy na pokarmach stałych. Mamy pacjentów, których uczymy oddychania, oddychania w sposób taki fizjologiczny. Pacjentów z rurkami trachostomijnymi. Zakładamy pacjentowi na rurkę tak zwany korek dekaniulacyjny, który pozwala mu samodzielnie, fizjologicznie oddychać. Mamy organizowane takie konsylia, zebrania medyczne, na których omawiamy postępy każdego pacjenta. My od rehabilitantów dowiadujemy się o tym, że pacjent już jest w stanie samodzielnie siedzieć na wózku i mogą terapie odbywać się w gabinecie logopedy. W drugą stronę pacjent zaczął się porozumiewać, rozumie komunikaty. Tymi wszystkimi naszymi sukcesami, które tworzymy, każdy w swojej dziedzinie, to scalamy ze sobą i planujemy dalsze działania.